Region Hoenn, tropikalna kraina, w której natura i ocean spotykają się z pradawnymi legendami. To tutaj, w grach Pokémon Ruby, Sapphire i Emerald, a później w ich remake'ach Omega Ruby i Alpha Sapphire, odkryliśmy jeden z najbardziej zróżnicowanych i mitologicznie bogatych regionów w całej historii serii gier Pokémon. Hoenn to nie tylko piękne plaże, wulkany i lasy deszczowe. To także miejsce starożytnych konfliktów, gdzie bogowie natury Groudon i Kyogre ścierali się w walce o dominację nad lądem i morzem. To region, w którym ludzie zbudowali swoje cywilizacje obok gigantycznych sił natury, a dawne plemiona pozostawiły po sobie ruiny i legendy, które do dziś kryją więcej pytań niż odpowiedzi. W tym odcinku odkryjemy razem każde miasto, każdy mit i każdą tajemnicę regionu Hoenn. Opowiem wam o pradawnych Pokemonach, o skarbach ukrytych w ruinach, o meteorach, które zwiastowały katastrofy i o tym, jak historia regionu Hoenn wiąże się z przyszłością całego świata Pokemonów. Przygotujcie się, bo to będzie nasza najdłuższa podróż do tej pory. Oto pełny lore najlepszego regionu, jakim jest Hoenn. Geografia i inspiracje. Hoenn jest inspirowany japońską wyspą Kyushu, wysuniętą najbardziej na południe z głównych wysp Japonii. Już sam ten wybór mówi wiele o tym regionie. Kyushu słynie z wulkanów, gorących źródeł i tropikalnego klimatu, a także z bogatej historii starożytnych plemion i kontaktów handlowych. Na mapie Hoenn widzimy wszystkie te elementy. Wielkie góry z aktywnym wulkanem na Mount Chimney, rozległe morza, które zajmują aż siedemdziesiąt procent regionu, siedem przecinek osiem na dziesięć, too much water i tropikalne lasy deszczowe. To pierwsze w serii gry, w których woda odgrywa aż tak ogromną rolę. Nic dziwnego, że to właśnie tutaj pojawia się Team Aqua, złowieszczy zespół marzący o powiększenie oceanów. Co ciekawe, twórcy chcieli, żeby gracze poczuli, że eksplorują naprawdę różnorodny świat. Dlatego region zawiera rekordową liczbę unikalnych biomów. Od pustyń przez góry, dżungle, podwodne tunele, aż po głębiny oceanów. W żadnym wcześniejszym, jak i późniejszym regionie podróż nie była aż tak różnorodna. Ale jest też druga strona medalu. Geograficzna konstrukcja Hoenn ma swoje konsekwencje fabularne. To właśnie tutaj najłatwiej uwierzyć, że gigantyczne Pokemony mogące poszerzyć ląd czy też morze mogłyby realnie zmienić cały świat. Dlatego legendy o Groudonie i Kyogrze nie brzmią jak bajki. One wpisują się naturalnie w samą strukturę regionu. Początek przygody. Littleroot Town. Nasza podróż zaczyna się w spokojnym Littleroot Town. To miasto jest chyba najbardziej urokliwym startem w całej serii. Małe domki otoczone tropikalną zielenią i szumem oceanu.
Nazwa Littleroot oznacza mały korzeń, co pięknie nawiązuje do tematyki natury. Nasza przygoda zaczyna się od małego nasionka, która przeistoczy się w wielką podróż. Profesor Birch, który mieszka w Littleroot, jest zupełnie inny od Oaka czy Elma. Zamiast spędzać czas w laboratorium, bada Pokemony w ich naturalnym środowisku. I to już jest pewien sygnał dla gracza. Hoenn to region przyrody. Jeśli chcecie go rozumieć, musicie zanurzyć się w jego lasach, jeziorach i górach. Co ciekawe, Birch nie tylko daje nam startera, on sam pada ofiarą ataku dzikiego Pokemona i potrzebuje naszej pomocy. To jedyny taki przypadek w serii, w którym gracz od razu widzi, że świat Pokemonów jest dziki i niebezpieczny. Wybór startera to Treecko, Torchic i Mudkip. One też odzwierciedlają różnorodność regionu Hoenn. Każdy z nich jest symbolem innego ekosystemu – lasu, wulkanów i wody. Drogi i przyroda regionu Hoenn. Podróżując przez Hoenn, od razu zauważamy, jak ważna jest natura. Drogi są dłuższe, bardziej rozbudowane i często wymagają surfowania lub wspinaczki. Jednym z najważniejszych miejsc jest Petalburg Woods. Las, w którym spotykamy Shroomisze i Wurmple, ale także po raz pierwszy stykamy się z działalnością organizacji kryminalnych. To tutaj gracz zostaje wciągnięty w większą intrygę. Kolejna ikoniczna lokacja to Meteor Falls, wodospady i jaskinie, w których znajdują się fragmenty starożytnych meteorów. Według lore to właśnie te meteoryty są powiązane z przybyciem Rayquazy. Co więcej, to miejsce ma związek z rodem Drakonidów, tajemniczego plemienia czczącego smoki. Nie możemy też zapomnieć o pustyni na Route sto jedenaście, gdzie kryją się Desert Ruins i pradawny Regi. To dowód, że Hoenn nie jest tylko regionem natury, ale starożytnych cywilizacji, które zostawiły po sobie monumentalne zagadki. Miasta w regionie Hoenn. Oldale Town. Proste miasteczko, ale symboliczny punkt, gdzie zaczynamy spotykać innych trenerów, zdobywać ich kontakty do Pokenawa i tym podobne. Petalburg City. Dość wyjątkowe, bo to miasto naszego ojca Normana, lidera sali. To pierwsza gra, w której mamy męskiego rodzica obecnego w fabule. Rustboro City. Industrialne miasto kamienia, siedziba Devon Corporation, odpowiednika Silph Co z Kanto, ale z mocniejszym akcentem na technologię i eksperymenty. Dewford Town. Mała wyspa rybacka, centrum tradycji i legend. To tutaj pojawiają się słynne plotki z fanowskich forów Dewford Town Trendy Sayings. Slateport City, port handlowy pełen bazarów i muzeów, nawiązujący do morskiej tradycji Kyushu. Mauville City, miasto centralne regionu, bardzo nowoczesne z kasynem i siecią energetyczną. W remake'ach stało się ogromną metropolią, co symbolizuje rozwój cywilizacji w Hoenn. Verdanturf Town. Spokojna wioska słynąca z czystego powietrza, symbolizująca harmonię z naturą. Fallarbor Town. Miasteczko przy wulkanie związane z popiołem wulkanicznym i kulturą astronomów badających meteoryty.
Lavaridge Town, gorące źródła, uzdrowisko, nawiązanie do tradycji japońskich onsenów. Fortree City, ikona Hoenn, miasto na drzewach, symbol pełnej symbiozy ludzi i natury. Lilycove City, centrum sztuki i kultury, z galerią sztuki i wielkim centrum handlowym. To miejsce, gdzie zaczynamy widzieć działania Teamu Magma i Aqua na dużą skalę. Mossdeep City, baza kosmiczna. To tutaj ludzkość Hoenn bada kosmos, a gracze po raz pierwszy stykają się z motywem meteorów. Sootopolis City, ukryte miasto w kraterze wulkanu. Centralne miejsce dla legendy o Groudonie i Kyogrze. Pacifidlog Town, wioska na tratwach unoszących się na oceanie. Hołd dla kultur Polinezji i tradycji życia na morzu. Evergrande City, ostatnia wyspa i siedziba Ligi Pokémon i symboliczny koniec podróży. Team Magma i Team Aqua. Hoenn to pierwszy region, w którym dostaliśmy nie jedną, a dwie rywalizujące ze sobą złowieszcze organizacje. I co ważniejsze, ich cele nie polegają jedynie na kradzieży Pokémonów czy pieniędzy. Zarówno Team Magma, jak i Team Aqua uważają, że działają dla dobra świata. Problem w tym, że ich wizje równowagi są skrajnie różne. W Pokémon Ruby głównymi antagonistami jest Team Magma. Ich przywódca Maxie wierzy, że świat potrzebuje więcej lądów. Według jego filozofii wzrastająca liczba ludzi i Pokémonów wymaga coraz większej przestrzeni do życia. Ocean zajmuje ponad siedemdziesiąt procent regionu Hoenn, dlatego Team Magma uważa to za stratę. Twierdzą, że morze jest puste i nieużyteczne. Dlatego planują obudzić Groudona, tytana Ziemi, który swoimi mocami poszerzy kontynenty i osuszy morza. Dla nich Groudon to wybawiciel, ktoś, kto przywróci ludziom i Pokémonom należne miejsce na Ziemi. Więc gdzie w tym wszystkim problem? Ich działania grożą katastrofalną suszą i zniszczeniem ekosystemów. W Pokémon Sapphire tym razem w roli głównych antagonistów występuje Team Aqua pod wodzą Archiego. Ich filozofia jest odwrotna. Twierdzą, że życie wywodzi się z oceanu, a morza są źródłem dobrobytu. Według nich więcej wód oznacza więcej przestrzeni dla Pokémonów wodnych, a także odnowienia planety. Dlatego planują obudzić Kyogre'a, władcę oceanów. Ich marzeniem jest powiększenie mórz, zatopienie lądów i przywrócenie świata pierwotnej formy. Gdzie w tym wszystkim problem, znów zapytacie? No w sumie same problemy. Ten plan nie brzmi dobrze. Gigantyczne powodzie mogłyby unicestwić całe miasta i cywilizacje na całym świecie Pokémon. Pokémon Emerald jest wyjątkowe, bo tutaj oba zespoły pojawiają się równolegle. Zarówno Magma, jak i Aqua próbują zrealizować swoje plany. Obudzony Groudon i obudzony Kyogre zaczynają ze sobą walczyć. To moment kulminacyjny. Równowaga natury zostaje zachwiana na niespotykaną skalę. Na szczęście pojawia się Rayquaza, strażnik niebios, który przerywa ten konflikt. To wydarzenie jest jednym z najbardziej epickich w całej serii. Pierwszy raz gracze naprawdę widzą, jak starożytne legendy ożywają i zagrażają całemu światu. Filozofia obu zespołów. Team Magma i Team Aqua to genialne przeciwieństwa.
Oba zespoły reprezentują skrajne, ale logiczne podejście do równowagi między lądem a morzem. Ich błędem nie jest brak motywacji, to raczej ślepota wobec konsekwencji. Maxie i Archie nie są typowymi złoczyńcami, to fanatycy, którzy uważają, że działają dla dobra planety. Co ciekawe, w Omega Ruby i Alpha Sapphire ich postaci dostały dodatkową głębię. Maxie stał się naukowcem wierzącym w logikę i postęp technologiczny, podczas gdy Archie został przedstawiony jako emocjonalny i charyzmatyczny przywódca oddany swojej wizji oceanicznego świata. Ostatecznie ich działania pokazują jedno, że natura i cywilizacja muszą współistnieć. Ani całkowita dominacja lądów, ani oceanów nie przyniosłaby światu harmonii. Legendy Hoenn. Region Hoenn to prawdziwa kolebka legendarnych Pokemonów. Każdy z nich ma głęboko zakorzenione znaczenie w mitologii regionu, a wiele z tych historii rezonuje w późniejszych generacjach. Kyogre to Pokémon przypominający ogromnego wieloryba lub orkę, uosabiającą nieskończone morza. Według mitów został stworzony w najgłębszych oceanach i miał moc powiększenia wód na świecie. Jego pojawienie się zawsze zwiastuje gigantyczne ulewy i powodzie. Kyogre nie jest jednak przedstawiony jako czyste zło. W folklorze Hoenn pełni rolę boskiego opiekuna mórz, który daje życie. Problem pojawia się, gdy jego moc wymyka się spod kontroli. Groudon jest odpowiednikiem Kyogre'a, gigantyczny Pokémon wulkaniczny, który uosabia ziemię i lądy. Według legend wyłonił się z lawy i rozszerzał kontynenty, tworząc nowe ziemie. W serii Pokémon jest przedstawiony jako siła destrukcyjna, ale podobnie jak Kyogre w mitach bywa opiekunem ludzkości, które potrzebuje ziemi do życia. Problem pojawia się dopiero wtedy, gdy wchodzi w konflikt z Kyogrem o panowanie nad światem. Rayquaza to Pokémon smok zamieszkujący stratosferę. Według legend żyje w niebie od czasów prehistorycznych, obserwując lądy i morza. Jego rola polega na utrzymywaniu równowagi między Kyogrem a Groudonem. Gdy te dwie bestie ścierały się w walce, Rayquaza zstąpił z niebios i swoim majestatem zmusił je do odwrotu. Dlatego w folklorze Hoenn jest czczony jako prawdziwy strażnik i wybawiciel. W Omega Ruby i Alpha Sapphire jego rola została jeszcze bardziej rozwinięta. Rayquaza nie tylko rozdziela Kyogre'a i Groudona, ale także staje się kluczem do powstrzymania kosmicznego zagrożenia, jakim jest Deoxys. Regice, Regirock i Registeel, strażnicy starożytnych ludów. Trzy golemy z regionu Hoenn to jedne z najbardziej tajemniczych legendarnych Pokemonów. Regice został uformowany z lodu z epoki lodowcowej. Regirock powstał z kamieni różnych rodzajów, co symbolizuje różnorodność ziem. Registeel to istota o stalowym ciele, które rzekomo pochodzi z kosmosu.
Według mitów te trzy Pokemony zostały stworzone przez Regigigasa, olbrzymiego giganta z regionu Sinnoh, który miał za zadanie kształtować kontynenty. Regi w Hoenn są jednak uwięzione w prawdziwych ruinach, zapieczętowane przez starożytne ludy, które obawiały się ich potęgi. Jirachi to mistyczny Pokémon, który pojawia się tylko raz na tysiąc lat, budząc się na siedem dni, gdy spada jako gwiazda. W tym czasie potrafi spełniać życzenia ludzi o czystym sercu. Jirachi jest symbolem nadziei i szczęścia. W Hoenn wiąże się z folklorem o spadających gwiazdach i kosmicznych katastrofach. W Omega Ruby i Alpha Sapphire jego rola łączy się symbolicznie z historią o meteorytach i Rayquazie. Deoxys to Pokémon wyjątkowy. Nie pochodzi z Ziemi, lecz z kosmosu. Według lore powstał z wirusa zmutowanego przez promieniowanie kosmiczne, który przybył na planetę w meteorycie. I wiecie co? Śmierdzi mi tu vibe'em Venoma z Marvela. Jego rola w Hoenn podkreśla fakt, że świat Pokémonów nie ogranicza się do Ziemi. Istnieją zagrożenia z kosmosu. W remake'ach oraz to właśnie Rayquaza musi powstrzymać Deoxysa, aby ocalić planetę przed katastrofą. Nie można zapomnieć o Latiosie i Latiasie i Latinosie, pozdro dla kumatych, legendarnych Pokémonach, które odgrywają ważną rolę w mitologii Hoenn. Latios i Latias to rodzeństwo, które ma unikalną więź z ludźmi. W przeciwieństwie do wielu innych legendarnych Pokémonów, nie są przedstawiani jako niszczyciele czy bogowie natury. Zamiast tego pełnią rolę opiekunów i strażników regionu Hoenn, którzy potrafią nawiązywać emocjonalne więzi z trenerem. W anime, szczególnie w filmie Pokémon Heroes, Latias i Latios przedstawiane są jako Pokémony broniące miasta Alto Mare, wzorowanego na Wenecji. W grach z kolei wprowadzono mechanikę ich latania nad mapą, co podkreśla ich rolę w eksploracji regionu. Symbolizują harmonię i więź. Pokazują, że nie wszystkie legendy to potężne, niszczycielskie siły. Niektóre z nich to istoty, które chcą współistnieć z ludźmi i ich chronić. Ruiny i starożytne cywilizacje. W całym Hoenn znajdujemy ślady starożytnych ludów. Ruins of Alph z Johto mają swoje odpowiedniki tutaj. Deserts of Ruins, Island Cave i Ancient Tomb. Ich konstrukcje sugerują zaawansowaną wiedzę dawnych ludzi, którzy potrafili komunikować się z Regi. Co więcej, kultura Hoenn czciła smoki i meteoryty. Z Everglade City i w Meteor Falls znajdujemy ślady plemienia Drakonidów. Ludu, który wierzył, że Rayquaza jest boskim opiekunem świata. Hoenn to region pełen kontrastów, piękny i tropikalny, a jednocześnie przerażający w swojej mitologii. To tutaj ludzie żyją w cieniu bogów natury, starając się zachować równowagę pomiędzy lądem, morzem a niebem. To także region, który jako pierwszy pokazał, że Pokémony to nie tylko przygoda, ale i głębokie legendy, opowieści o katastrofach i nadziei. I właśnie dlatego Hoenn do dziś uważane jest za jedno z najbardziej klimatycznych i mistycznych regionów całej serii Pokémon. To opowieść o tym, że nawet w świecie pełnym kolorowych stworzeń kryją się starożytne siły, które mogą zmienić losy całego świata. A wam? Jak się podobał taki odcinek? Jeżeli zostaliście ze mną do tego momentu, to pewnie wiecie, co macie napisać w komentarzu. Shiny Latinos. Jako symbol waszego zaangażowania w kulcie Mudkipa.
A zarazem spróbujcie kliknąć przycisk subskrypcji do góry nogami, bo C E O YouTube mówi, że jest to niemożliwe. A my widzimy się w następnym materiale. Trzymajcie się, na razie.
Dziękuję Wam wspierający za zaufanie i dołożenie cegiełki do mojego kanału. Wasze wsparcie wiele dla mnie znaczy i przełoży się z pewnością na rozwój mojej działalności.
Shiny Charizard for life.
I wanna be the very best.